Cześć, tu Franek. Dzisiaj, tak jak Wam obiecałem, chciałbym Wam pokazać grę Topps Match Attax na stronie tops football kropka com. No i tak, najpierw pokażę Wam, jak zbudować tutaj swoją drużynę. Możemy tutaj wprowadzać kody. Yy, oprócz tego w każdym kodzie mamy kartę Pro jedenaście i tak jak Wam mówiłem, tutaj możemy sobie ją wybrać. Oraz jeśli wbijemy odpowiednią liczbę tych punktów, to pod koniec tygodnia dostajemy kartę, którą wybraliśmy. Karty możemy wybierać tylko z tych, które posiadamy, które trafiliśmy w kodach. A więc tak, tutaj możemy sobie zbudować skład. Robimy nowy skład. I tak, chodzi po pierwsze o to, że każda, każda karta ma jakby swoją wartość, a my na zrobienie tego jednego składu mamy tylko sto milionów budżetu jakby, a więc nie możemy sobie, tak jak to było w Panini, y, zrobić sobie jakiegoś super mocnego składu, tylko musimy po prostu y, kupić sobie zawodników tak, żeby jakoś było to odpowiednio rozstawione. No i tak, najpierw na atak mamy aż trzydzieści dwie strony tego. Kogo możemy wziąć? Hmm. Weźmiemy może Neymara, chociaż jest trochę drogi, ale wstawimy sobie go. Neymar zawodnik meczu. Możemy wstawić Rakiticia. Dalej. Szukam raczej kogoś, kto będzie tani, a dobry. Hmm. Czekajcie, weźmiemy Iwanowicza. Dalej. Hmm. Może być Hazard. Hmm. John Terry. Ja mam jeszcze czterdzieści osiem milionów. Daliśmy Thibaut Courtois, jest dość tani, a ma aż osiemdziesiąt dziewięć obrony.
Weźmiemy może teraz kogoś trochę słabszego. Azpilicueta. Mm. Dalej. Mm. Kolejna strona. Hmm, kogo tu jeszcze możemy wziąć? Robben jest za drogi raczej. Możemy wziąć lewego za jedenaście milionów. I teraz te trzy osoby weźmiemy trochę tańsze, bo taki skład nam już raczej wystarczy, żeby wygrać. Tu może być... Nie, to chyba... Już weźmiemy jakichś słabszych teraz. Xabi Alonso. Hmm, teraz midfielder jakiś. Może być Jose Rodriguez. I na rezerwę. Nie, nie starczy nam raczej kasy, będzie trzeba kogoś zmienić. Dobra. Na rezerwę możemy jeszcze pójść Rafinha. I tak, musimy zdjąć kogoś droższego. Zmienimy tego Neymara. Wstawimy może Douglasa Costę. Ale nie na rezerwę. On jest midfielderem? Aha, to nie. Kogo wyrzucamy? Kogoś na atak potrzebujemy? Mhm. To jest dobry i dość tani. Mamy siedemnaście milionów na dwie osoby. Kurczę. Ale go kupić na... Neymar chyba kosztował trzynaście milionów, a więc to by nam wyszło idealnie. Nie, siedemnaście i pół. O, to niech będzie Suarez. Dobra, zapisujemy teraz skład. Dobra, i teraz możemy zagrać tym składem. Gramy. Teraz Wam pokażę, jak się gra. Możemy grać na dwa różne sposoby. Albo wyzwać użytkownika, który jest online, albo znajomego, albo po prostu jakąś losową drużynę, która nam się wylosuje z przeciwników. Gramy teraz i tak. Zaczynamy tak. Wybiorę ten team, co zrobiłem.
Mam trzydzieści sekund na zapamiętanie składu, kto gdzie jest, żeby później można było z łatwością zagrać. Tu mam Suareza, lewego Hazarda, Vidic, Iwanowicz, cztery, Tła. Możemy od razu przejść do gry. No i tak, gra polega po prostu... Gra polega po prostu na tym, że na zmianę, znaczy najpierw przeciwnik wybiera kartę, my musimy, yy, z racji, że on wygrał, wybrał obrońcę, my wybieramy, musimy wybrać jakiegoś napastnika. Wygraliśmy. Gra się do jedenastu, ponieważ jest jedenaście kart w każdej drużynie. No i wystarczy tak naprawdę wygrać sześcioma punktami, żeby wygrać ten cały ten mecz. Ok, dwa zero. Dalej lewy. trzy do zera. Czasami się te drużyny słabe trafiają, czasami jednak są trochę mocniejsze. A więc nie jest tak, że zawsze się wygrywa. Dobra, dalej. Courtois wezmę na obronę. O kurde. Rozwalił mnie teraz. Z duetem. <coughs> Mam wybrać obrońcę, to jest pewnie jakiś Messi. A więc wybiorę słabego. No, Messi sto Club. cztery dwa na razie. To wybiorę teraz mocne, mocnego obrońcę. Dobra. No i jeszcze tak naprawdę wystarczy nam wygranie jednej potyczki teraz, żeby wygrać cały ten mecz. Jest wygrana, czyli już mamy pewny wygrany mecz. Co jest? Dobra, gramy dalej. Coś mi się zbliżyło. Okej. siedem do dwóch na razie. On zmienił. Można wstawić oczywiście zawodników rezerwowych, których sobie wybraliśmy. No i teraz kończymy mecz. O, jeszcze udało nam się wygrać. dziewięć do dwóch. To jest dobry mecz. I tak, dostajemy gwiazdki, yy, które dostajemy yy, tutaj, o, mamy expa i gwiazdki. Za te gwiazdki możemy sobie kupować różne rzeczy w sklepie, takie jak zmiana do herbu, kolory różne, kształty, do awatara i tak dalej. Otrzymujemy X P, to jest właśnie potrzebne do tego rankingu. Żeby tam wygrać, to wystarczy, myślę, że wystarczy mieć czterysta pięćset punktów i pod koniec tygodnia wygracie.
yy, tą kartę. A żeby zdobyć te czterysta punktów, dużo nie trzeba siedzieć. Za wygrany mecz dostajecie dziesięć, plus jeśli za te gwiazdki coś kupujecie, to też dostajecie tam za jeden zakup czasami dwadzieścia trzydzieści tego expa, a więc wbicie tego czterysta trzysta to wystarczy na to godzina, maksymalnie półtorej. No dobra, w następnym filmie pokażę Wam również, bo tymi kartami, jeśli mamy powtórki, możemy się wymieniać. W następnym filmie pokażę Wam, w jaki sposób wymieniać się tymi kar- kartami, w jaki sposób nimi handlować. No dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli podobają Wam się moje filmy, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć!